Witam bardzo serdecznie wszystkie znaki ognia, barana, lwa, strzelca. Dzisiaj dla Was, kochani, horoskop od ósmego do czternastego sierpnia. Także zaczynamy karty Tarota i Lenormand. Oczywiście, moi drodzy, pozdrawiam bardzo serdecznie. No i zapraszam do wysłuchania barany. Dobrze. Baran, ósmy czternastego sierpnia. Paź buław, dziewiątka buław, dziewiątka kielichów, as buław, bardzo dobry tydzień się szykuje, trójka kielichów, kapłanka, arcykapłanka i odrodzenie, Sąd Boży. Dobrze, kochani, poniedziałek, wiadomości, wiadomości, plany, rozmowy, listy i tak dalej, ale działacie, idziecie do przodu. Na pewno coś sobie wymyślicie tutaj do działania i wiadomości do Was przyjdą. Wtorek to jest taki jedyny dzień w tym tygodniu, że może coś dokuczać zdrowotnie, plecy, stawy czy coś w tym rodzaju. Ciężko będzie, czy tam kolano zaboli, ciężko będzie tak ruszyć do pracy, poruszyć się i mm, działać. Ale myślę, że bardziej będziecie się przyglądać, jak pracować. I też tutaj już idzie lepsze, tak? Po dziewiątce buław mamy dziewiątkę kielichów w środę. Jest szansa na e, dobre jedzenie, e, na spotkania, e, na wypicie czegoś e, dobrego dla Was. E, Jest radość po prostu, tak? Także świętowanie takie i rozmowy, moi drodzy, i radowanie się. Środa bardzo pozytywna, czwartek również. As buław mówi o nowym początku, yy, może być to droga, może to być romans dla niektórych. Yy, nowe działanie bardzo radosne, wyjaśni się pewna sprawa w czwartek i też barany mogą otrzymać jakiś tutaj ładny prezent. Kochani, piątek jest trójka kielichów, znowu radość, świętujecie pewne sprawy i jesteście zadowoleni. No tutaj coś wydarzy się fajnego. Spotkanie z przeszłością, z osobami, z przyjaciółmi. I moi drodzy, przechodzimy do soboty. W sobotę arcykapłanka, kobieta bardzo pomocna, może dzwonić, rozmawiać i tutaj e, dobre wiadomości od tej kobiety, e, dobre porady, wskazówki dla barana. No, przepraszam za samolot. I niedziela, sąd Boży, odrodzenie inaczej. Tu, moi kochani, jesteście z rozmachem, macie tutaj, moi drodzy, wsparcie również, ale też, kochani, znajdziecie się gdzieś W bardzo takim centralnym miejscu, gdzie będzie dużo ludzi, to może być jakiś market, muzeum, coś w tym rodzaju i będziecie tutaj właśnie, moi drodzy, zadowoleni. Jest tutaj szansa na pomoc od kogoś, na wsparcie i jest zadowolenie. Ogólnie w zdrowiu bardzo dobrze u barana. Nastawy kości, uważajcie i na dietę, tak? Tutaj są małe takie problemy. Ja musiałam karty podnieść, bo mi upadły. I te dwie karty, które mi upadły, to sobie weźmiemy tutaj na stół. Są problemy za baranem, moi drodzy, problemy z mężczyzną. I jest tutaj coś nowego, sprawy związane z dzieckiem, z młodą osobą w tym tygodniu, a problemy, które były, odejdą. Także dwie energie nowe, świeże, które wchodzą, mężczyzny i dziecka. Także, moi drodzy, problemy pomału będą odchodziły od barana. Jakże fajnie. Dobrze, kochani. No i teraz przechodzimy do lwa. Zaczynamy od ósmego do czternastego sierpnia. Zaczynamy oczywiście od poniedziałku. Lew, ósmy, czternasty. Odrodzenie. Mamy oczywiście dziewiątkę monet. Jest e, gwiazda, ojejku, trójka kielichów. Jest karta wisielca, jest słońce. No i oczywiście y, dziesiątka buław. Dobrze, kochani, tutaj dobry tydzień się szykuje, mimo wszystko. Zobaczmy, karta odrodzenia. Duży projekt się szykuje od poniedziałku i, moi drodzy, zadowolenie. Ktoś tutaj Wam coś ułatwi, ale jak najbardziej możecie być w miejscu, w jakimś centralnym miejscu, gdzie jest dużo osób. Także duży projekt to może być zawodowy, albo też się gdzieś znajdziecie na lotnisku, w miejscu, gdzie jest duży ruch, jakiś market, jarmark, coś w tym rodzaju. Wtorek, duże zadowolenie, satysfakcja finansowa. Lew kupuje coś dla siebie, dla domu i jest zadowolenie. No super tutaj. Naprawdę taka komfortowa sytuacja we wtorek się szykuje i w środę również jest gwiazda. Spokój, radość, spełnione marzenia, talenty rozwijacie, kupujecie coś dla siebie pięknego, otrzymujecie taką ochronę z góry tutaj. Piękny czas dla lwa. Poniedziałek, wtorek, środa, również czwartek.
W czwartek to już w ogóle będzie radość, impreza, spotkanie z przeszłością, z osobami, ze znajomymi, z kolegami. Bardzo dobry czwartek. W piątek po tych imprezach i tak dalej będziecie odpoczywać, mogą boleć Was nogi. Ale już w sobotę wyruszycie, kochani. No ten piątek jeszcze tak będziecie przemyślać swoje życie, swoje sprawy. A w sobotę wyruszycie, moi drodzy, gdzieś w słoneczne miejsce. Może na urlop niektórzy będą odpoczywać. Dobre wiadomości do Was przychodzą. Jest wspaniale. Niedziela jest trochę przeciążająca, to jest karma pracy. Możliwe, że jakaś praca tutaj mm, zaległa Wam się trafi, albo w ogóle będziecie pracować. Także, kochani, mm, tak to wygląda ten tydzień. Uważajcie w tym tygodniu zdrowotnie na nogi, plecy i oczywiście stawy kości. Yy, ale poradzicie sobie, macie ochronę z góry. Także bardzo dobry czas. Moi drodzy, sprawy domowe wyjaśniają się. Jest księżyc i oczywiście kończą się jakieś niewyjaśnione, to i będzie koniec jakiegoś, moi drodzy, problemu. Tutaj będzie jakieś wyjaśnienie. Wyjaśnienie, jakaś zagadka, coś się rozwiąże w sprawach domowych. Pozdrawiam serdecznie wszystkie lwy i życzę Wam wspaniałości. Uważajcie na siebie. I teraz przechodzimy do Strzelca. Od ósmego do czternastego sierpnia oczywiście. Pierwsza karta już nam wypadła, karta Księżyca. No, muszę wyjąć te karty. No zobaczcie, co się dzieje. Po prostu dzisiaj jest taka energia jakiejś szybkości. Nie wiem, to może ode mnie też wypływa. Może się spieszę. No nie wiem. Dobrze, u Strzelca też bardzo ciekawie tutaj, powiedziałabym. Poniedziałek jest księżyc. Powracają sprawy, sytuacje, osoby. Możliwe, że Strzelec dowie się jakieś tutaj właśnie mm, niespodzianki, coś się szykuje, jakieś sprawy, które były kiedyś niewyjaśnione. Uważajcie na fałszywe osoby, tak? Ale tutaj ktoś powróci i wtorek to samo, jest fałszywość, jest oszustwo. Proszę uważać, zamykać wszystko, no i też w podróży, jak będziecie, uważajcie, bo tutaj, no te karty mi się nie podobają obok.
Także wtorek proszę uważać na oszustów, złodziei, fałszywe jakieś pomyłki i tego rodzaju sprawy. Ktoś przebiegły może być bardziej od Was. Pamiętajcie, nie wszyscy są szczerzy, niestety. Środa, karta rydwana, podróż lokalna, myślę. Bierzecie sprawy w swoje ręce i wyruszacie. Jest to pozytywny dzień. Czwartek, siódemka kielichów. No tutaj może być lekkie zamieszanie, dużo obowiązków, spraw związanych, moi drodzy, z życiem prywatnym, zawodowym i będziecie naprawdę tutaj zmęczeni, ale też może wieczorem znajdziecie czas na dobry film. Piątek, ósemka kielichów. Tutaj jest wyruszanie, zamieszanie też, szukacie pewnych spraw, powtórne jakieś wychodzenie z domu, jest dużo spraw na głowie u strzelca. Sobota, sprawy domowe, rodzinne, może być jakiś zjazd rodzinny, oczywiście spotkania i bardzo dobry czas harmonii i spokoju. Możecie się dowiedzieć, jakieś zaproszenia tutaj możecie otrzymywać od rodziny. Bardzo dobrze. No i niedziela też jest as buław, który mówi nam o nowych początkach, pomyśle, prezencie jakimś nowym, też również coś się wyjaśnia i to może być wyjaśnienie od rodziny. Dobry tydzień dosyć, ale w zdrowiu musi strzelec uważać na powracające sprawy, wirusy, bakterie i mogą być sprawy bólu, stawów, kości, kolan. Uważajcie na siebie, to są główne te aspekty. No i sprawy jakieś hormonalne się pokazują. Zobaczcie, mamy też życie rodzinne i domowe. I tutaj idą zmiany w tym życiu rodzinnym i domowym związane z kobietą. Czyli tu jest jakaś zmiana, podejrzewam, że dobra. Możecie się dowiedzieć, że ktoś na przykład z rodziny spodziewa się dziedziusia. Także tutaj zmiany w rodzinie, moi drodzy, według mnie. Ale to mogą być każde inne zmiany. Ja podałam tylko taki przykład, który przyszedł mi do głowy. Pozdrawiam, kochani, wszystkie strzelce. Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.